Chcą budować falownik hybrydowy, ale niechcący zbudowali coś lepszego. Zobaczcie, to jest ta rzecz i powiedz proszę, co to jest za rzecz.
To jest, znaczy kurde, <laughs> może niech się wypowiedzą sami inwentorzy. Ogólnie to jest rozwiązanie, które powinno zapewnić wszystkim tym, którzy mają problem z wyłączającymi się falownikami za wysokim napięciem na fazie, właśnie zbicie tego napięcia, prawda, i pracę prawidłową falownika wtedy, kiedy mamy, no mówię, kiedy mamy nadprodukcję energii
Dobrze zacząłem.
To jest trójfazowe urządzenie,
fotowoltaicznej.
Tak, zasilanie jest trójfazowe, wyjście jest jednofazowe.
które podpinamy tutaj
Normalnie w tym momencie moglibyśmy podpiąć linię.
i chodzi o to, że mamy 253 V w sieci, tak?
Tak, i teraz to urządzenie wykryje tą fazę, która ma najwyższe napięcie i załączy na wyjściu, na swoim outpucie załączy tą fazę właśnie o najwyższym napięciu.
Wystarczy tylko jedno obciążenie podłączyć, nie trzeba mieć trzech osobnych.
Musisz głośniej mówić do kolegi mikrofonu, albo do mojego.
Wystarczy tylko jeden odbiornik zamiast trzech osobnych na każdą osobną fazę, a urządzenie samo przepnie ten odbiornik na fazę, na której napięcie jest za wysokie. Bez potrzeby.
To już jest w handlu, czy to jest prototyp?
To jest działający prototyp.
Jedyna sztuka, działają.
Nie, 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 mamy pierwszą partię już zrobioną i teraz jest w produkcji kolejna partia.
Jak się będzie nazywało? Jak to znaleźć w internecie?
Smart Switch. Smart Switch.
Smart. A jak to znaleźć w internecie?
Smart Switch. Na naszej stronie,
Bo Smart to podejrzewam, że nawet mój syn filmy robi o takiej nazwie.
na naszej stronie World Solar jest,
A wasza strona gdzie jest?
Otrzymamy kod QR.
można kod QR zeskanować i jest karta katalogowa tego produktu.
Widać, nie? Milenijscy, kod QR i tak dalej, nazwa. To falownik hybrydowy, który tworzycie w tym momencie w trójkę, czy większe grono?
No jest większe grono, bo są...
Więc
Kiedy on będzie miał szansę mieć taką formę, że ja to do ręki wezmę?
No nie chcemy obiecywać, ale to koniec roku najwcześniej.
Tego?
Tego.
Oprócz tego coś jeszcze macie fajnego zrobionego? Czy to jest jedyny wasz...
Mamy jeszcze dużo, ale to mamy jeszcze bardzo fajny system automatyki domowej.
Ale, no. Ale też na tej stronie internetowej to zobaczę.
Na tej nie, to jest produkowane przez odrębną spółkę, którą też jakby uczestniczymy w niej.
Jak się nazywa?
Spółka nazywa się Smartline, z siedzibą we Wrocławiu. I to jest smartline.tech.
A strona internetowa? Mhm.
I ten system cechuje się tym, że komunikuje się z wykorzystaniem standardowej sieci energetycznej, czyli po powerline tak zwanym. Czyli nie po żadnym Wi-Fi, nie po żadne KNX-y, nie żadne Modbusy, tylko dwa urządzenia połączone w budynku komunikują się ze sobą na tej samej, na wszystkich fazach.
Na tej samej fazie.
Międzyfazowo też się komunikują. I do tego jest bramka do takiego modułu MQTT i w to można integrować wtedy już na przykład z Home Assistant.
Ja teraz w tle pokazuję wam ich stronę internetową. Jeżeli tam jest napisane coś więcej, to widzicie. Jeżeli nie, no to tak wygląda marketing u młodych chłopaków. A to jest bardzo fajna rzecz.
Tak.
Patrzcie, rozmawiamy pół godziny o jakiejś głupocie jak hybrydowy falownik, a wy macie tyle fajnych rzeczy, o których nie mówicie mi.
Bo mówiliśmy na początku, że falownik robimy dla satysfakcji.
Gdyby nie obca osoba, która mi pokazała to, to byśmy grzeczni.
falownik jest dla nas, Smart Switch jest dla ludzi.
Z Warszawy jesteście.
Tak.
Skończyliście coś w Warszawie, jakąś szkołę?
Politechnikę Warszawską.
Czyli po Politechnice Warszawskiej, widzicie, są mądrzy ludzie, tylko marnują swój czas i potencjał.
Głowy w chmurach.
Czyli spotkamy się z wami za rok, za dwa, za trzy i udowodnicie mi, że nie mam racji i nie zmarnujecie swojego potencjału.
Tak jest.
Ale to jest fajne, naprawdę, to mi się podoba
Z chęcią przyślemy na testy.
A nie, ja mam dobre napięcie, ale <laughs> myślę, że ludzie będą chcieli to kupić, wypróbować i będą pisali ewentualnie pod tym filmem, czy to jest wartościowe, czy niewartościowe.
Łukasz Drążykowski.
Ryszard Surowiecki. I Jan Sitnik.